Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj materiał na temat trasy Via Carpatia. Od ostatniego filmu pojawiło się wiele nowych informacji na temat tej przełomowej trasy. Media informują, że po długich oczekiwaniach rozpoczęło się drążenie tunelu w ciągu drogi ekspresowej S19, a dokładnie na jednym z najważniejszych fragmentów trasy Via Carpatia, czyli odcinku Rzeszów Południe Babica. Docierają też informacje o postępach prac na innych odcinkach trasy, na przykład na zagranicznych fragmentach Via Carpatii. Jak długo potrwa wiercenie tunelu Rzeszów Południe Babica i kiedy będziemy mogli pojechać trasą? O tym więcej w dalszej części materiału. Jeżeli film Ci się spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji kanału. Z góry dziękuję. Źródłem do materiału jest artykuł na stronie portalsamorządowy.pl pod tytułem Via Carpatia pobiegnie pod ziemią. Gigantyczna maszyna rozpocznie drążenie tunelu na S19. Autorstwa pana Marcina Czyżewskiego. Oraz artykuł na portalu nowiny24.pl pod tytułem Maszyna TBM ruszyła. Rozpocznie się drążenie pierwszego tunelu na podkarpackim odcinku S19. Autor artykułu nie podpisał się. Przez ostatnie kilkanaście lat polska infrastruktura drogowa przeszła niesłychaną rewolucję. Możemy pochwalić się naprawdę jakościowymi drogami szybkiego ruchu, a nawet drogi lokalne są często w bardzo dobrym stanie. Trasa Via Carpatia ma być kolejną inwestycją, która jeszcze bardziej poprawi jakość dróg w naszym kraju oraz komfort podróżowania. A będzie to wyjątkowa trasa, ponieważ połączy północ z południem Europy i może dać wiele polskiej gospodarce. Na początek przybliżę Państwu kilka najważniejszych faktów odnośnie Via Carpatii. Trasa będzie przebiegać przez Litwę, Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię, Bułgarię i Grecję, stanowiąc szlak transportowy prowadzący wzdłuż granicy wschodniej Unii Europejskiej, z Europy Środkowej do Azji, krzyżujący się z korytarzami prowadzącymi z Europy Zachodniej do Rosji i łączący się przez porty Morza Czarnego ze szlakiem Europa-Kaukaz-Azja. Trasa na całej długości ma mieć parametry autostrady bądź drogi ekspresowej. Inicjatywa utworzenia szlaku Via Carpatia powstała w 2006 roku. Szczegóły związane z trasą zostały ustalone 27 października 2006 roku w Łańcucie, podczas zorganizowanej w tym celu międzynarodowej konferencji pod tytułem Jedna droga, cztery kraje, z udziałem m.in. prezydenta Rzeczpospolitej Lecha Kaczyńskiego oraz ministrów transportu Litwy, Polski, Słowacji i Węgier. W październiku 2010 roku do inicjatywy Via Carpatia przystąpiły Bułgaria, Rumunia oraz Grecja. Via Carpatia przebiegać ma wzdłuż wschodniej granicy Unii Europejskiej, z Kłajpedy przez Kowno, Białystok, Lublin, Rzeszów, Koszyce, Debreczyn i dalej do Rumunii.
W Rumunii szlak rozwidla się w kierunku portu morskiego Konstanca oraz w kierunku Swilengradu. Dalej przez Bułgarię do Sofii i portów greckich nad Morzem Egejskim w Salonikach. Długość Via Carpatii na terenie Polski wyniesie docelowo około 770 km. Najdłuższa część Via Carpatii przebiegać ma przez terytorium Rumunii i wyniesie 1566 km. W Polsce odcinki Via Carpatii będą realizowane na terenie 5 województw: podlaskiego, warmińsko-mazurskiego, mazowieckiego, lubelskiego i podkarpackiego. Jednym z najważniejszych odcinków trasy Via Carpatia na terenie Polski jest fragment trasy S19 Rzeszów Południe Babica, gdzie zostanie wydrążony tunel. Tunel będzie wydrążony na Podkarpaciu. Prace nad tunelem długo się nie rozpoczynały z powodu wykrycia metanu. Maszynę TBM, która wywierci tunel, trzeba było przeprojektować i dostosować do pracy w środowisku metanowym. Jednak w lipcu wreszcie ruszyło drążenie tunelu. Jak informuje portal nowiny24.pl, w czwartek 11 lipca na odcinku drogi ekspresowej S19 Rzeszów Południe Babica rozpoczęło się drążenie tunelu. Maszyna TBM, nazywana Karpatką, wydrąży ponad 2-kilometrowy tunel pod wzgórzem Grochowiczna. Tunel o długości 2255 metrów składał się będzie z dwóch naw, które zostaną połączone 15 przejściami poprzecznymi oraz dodatkowym przejazdem awaryjnym. Każda z naw będzie miała po dwa pasy ruchu oraz dodatkowy pas awaryjny. Maszyna Karpatka, która wywierci tunel, ma średnicę nieco ponad 15 metrów. Jej masa całkowita to 4367 ton oraz ma zainstalowanych 471 narzędzi służących do wiercenia. TBM będzie drążyć na głębokości ponad 100 metrów, a jej maksymalny nacisk wynosi 31 700 ton. Prędkość wiercenia maszyny TBM wyniesie maksymalnie 65 mm na minutę, czyli 11,5 dnia potrwa wydrążenie i zabezpieczenie prefabrykatami 100 metrów tunelu, a wykonanie kilometra zajmie około 4 miesięcy. Tunel będzie mieć 2,3 km długości, a cały odcinek drogi S19 Rzeszów Południe Babica to 10 km dwujezdniowej drogi ekspresowej z dwoma pasami ruchu w każdym kierunku. Poza tym powstaną 6 estakad, 2 wiadukty, 3 przejścia dla zwierząt, przejazd pod S19 i dwupoziomowy węzeł Babica. Cały odcinek trasy S19 ma być gotowy jesienią 2026 roku, a koszt inwestycji wyniesie ponad 2,2 miliarda złotych. Ciekawe informacje płyną również z odcinków Via Carpatii zlokalizowanych w innych państwach. Jako pierwszy kraj wszystkie odcinki trasy Via Carpatia ukończyły Węgry, a miało to miejsce już w 2021 roku. W Rumunii odcinek do Konstancy powinien zostać ukończony do 2027 roku, a cała trasa Via Carpatia na terenie Rumunii według planów zostanie oddana do 2030 roku. Słowacki odcinek Via Carpatii, czyli droga ekspresowa R4, biegnąca przez regiony Preszowa oraz Koszyc, ma zostać połączona z polskim systemem dróg ekspresowych w Wyżnym Komarniku Barwniku. Słowacy szacują, że budowa brakujących odcinków R4 będzie mogła rozpocząć się w 2026 roku. Liczą na zakończenie prac do 2030 roku. Budowa trwa także na innym odcinku drogi ekspresowej S19, tym razem bardziej na północy Polski. Chodzi o odcinek Malewice-Chlebczyn. To najbardziej wysunięty na południe województwa podlaskiego fragment Via Carpatii, którego koniec będzie już w województwie mazowieckim. Nowa droga ominie od zachodu Siemiatycze, wyprowadzając ruch tranzytowy z miasta oraz przekroczy Dolinę Bugu estakadą o długości ponad 650 metrów. Wybudowane zostaną 24 mosty, wiadukty i estakady. Podpisana została również umowa na realizację odcinka Lutcza do Marac. Będzie on przebiegał przez teren o skomplikowanej budowie geologicznej, jakim są Karpaty Zewnętrzne. Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad podaje, że największym wyzwaniem będzie budowa dwunawowego tunelu pod górą Chyb o długości około 990 metrów. Umowa została podpisana z firmą turecką i opiewa na kwotę ponad 1,4 miliarda złotych. Trasa Via Carpatia to bez wątpienia jedna z najważniejszych inwestycji drogowych, która będzie zrealizowana przez ostatnie lata. Trasa może dać niesamowity komfort przemieszczania się pomiędzy północą a południem Europy. Skorzystają na tym nie tylko turyści, ale również różnego rodzaju firmy transportowe. Wielu komentatorów uważa, że wraz z CPK trasa Via Carpatia może stanowić swego rodzaju synergię dla gospodarki Polski. Do CPK mogą przylatywać różnego rodzaju dobra, a potem na przykład trasą Via Carpatia mogą być transportowane w inne regiony Europy. Należy też wspomnieć, że na trasie skorzystać mogą również lokalne biznesy i magazyny zlokalizowane na wschodniej ścianie naszego kraju. A wy co sądzicie na temat trasy Via Carpatia? Podoba Wam się ta koncepcja? Bardzo proszę o zostawienie opinii w komentarzu. Zachęcam również do obejrzenia innych materiałów na kanale, m.in. na temat CPK.
Na teraz się żegnam, wkrótce kolejne materiały. Pozdrawiam i do usłyszenia.